Rozdział sto dwudziesty piąty. Podsumowanie Poland Tripu pięć. Piąty Poland Trip trwał dotychczas najkrócej, bo zaledwie siedem dni, osiem godzin i dziesięć minut. Nic dziwnego, gdyż na dobrą sprawę zacząłem planować go dwa miesiące przed dniem wyjazdu, nie zaś tak jak na poprzednie tripy niedługo po końcu poprzedniego. Przejechałem podczas niego, czym się dało, od busów przez P K S-y, Flixa, na Intercity skończywszy tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt sześć kilometrów i trzysta dziesięć metrów, nie licząc jedynie kilometrów komunikacją miejską w Krakowie. Poszło na to w sumie tysiąc siedemset osiem P L N-ów i bodajże czterdzieści osiem groszy. Elementem, który najbardziej był skłonny do współpracy, była zdecydowanie pogoda, która była taka sobie jedynie nad Energylandią, kiedy któryś aniołek nie wytrzymał ciśnienia w pęcherzu, poza tym było super. Mogę za to i to bardzo przyczepić się do Mateuszka, którego kolejny chory pomysł pozbawił mnie możliwości wjazdu do Włodawy, by tam zaliczyć trójstyk polsko-białorusko-ukraiński. Do tego tłuka mogę przyczepić się o pizdylion innych rzeczy, ale to może kiedy indziej. Poza tym całokształt bardzo pozytywnie. Jeśli chodzi o noclegi, tym razem nie mam problemu ze wskazaniem najlepszego i najgorszego. Najlepszy był zdecydowanie apartament w Akademiku Rolniczym w Krakowie, najgorszy standard zastałem w Ustrzykach Górnych. W sumie pokój w Metalowcu też niczego nie urywał, ale w Metalowcu krzesło miało chociaż oparcie i tym drobnym szczegółem wygrało z pokojem w Ustrzykach. Jeśli chodzi o moją listę celów po tym Poland Tripie, to kiedyś chciałbym wrócić do Ustrzyk, ale do innego miejsca noclegowego, żeby zwiedzić wnętrze zapory na Solinie i znaleźć kogoś, kto przyjechałby wielką pętlę bieszczadzką, bym mógł zrobić timelapsa z przedniej zamiast bocznej szyby. Trójstyk polsko-ukraińsko-słowacki, ewentualnie jako bonusowy cel, możliwe, że zdobyty od strony słowackiej. Wizyta we Włodawie przy styku granic Białorusi i Ukrainy też podejrzewam, że prędzej czy później dojdzie do skutku. Podczas piątego już Poland Tripu udało się zaliczyć trzynaście nowych powiatów, także dzięki temu, że wymyśliłem sobie, żeby z Wrocławia do Krakowa jechać przez Kielce, P S. Mam nadzieję, że na kolejny trip nie będę musiał czekać znów aż sto sześć tygodni. Niby planuję wyjazd, tym razem na Maltę w połowie kwietnia, ale sami wiecie, pamiętacie, po Poland Tripie czwartym też planowałem trasę przez Anglię, Wyspę Man, Brukselę po pięćdziesięciu dwóch tygodniach, a wyszło jak wyszło. Jedno, czego mogę być pewny, to to, że kiedykolwiek i gdziekolwiek pojadę, kamerka pójdzie w ruch. I tym optymistycznym akcentem zapraszam na kolejny rozdział.